Się dzieje? Czemu ja mam obrożę? Czemu oni mi ją zakładają? A smycz, poczekaj. Dobra, już nie chcę smyczy. Dobra, dajcie mi spokój. Nawet tej obroży nie czuję. Smycz będę czuł. Więc nie mogę mieć smycz. A tu są moje zabaweczki. Bo tutaj jest Psiolandia. Tutaj mogę siedzieć, a tam nie mogę wchodzić. Tutaj na chwilę to się przekłada i daję to. To, co pierwsze powącham, to mi dają na talerzyk i mogę jeść. A woda w Psiolandzie jest darmowa. Tutaj nie mogę wchodzić, bo tu jest wstęp zabroniony. Mogą tu wchodzić tylko pracownicy. A tu ja mogę siedzieć i wypoczywać. Ostatnio bawiłem się tym i mi to tu wleciało. No i potem już się nie mogłem bawić, bo mi już wleciało. A ja teraz tu siedzę. Weszłam tutaj. Mam zielone piękne oczka. I obrożę. Gdzie ta obroża? Przecież pokazuje moje ucho. Tu obroża. O, wkurzyłem się. No widzicie moją obrożę.